Jest to taki poranny patrol okolicy stacji kolejowej Bielsko-Biała. Jesteśmy teraz na wiadukcie. Chociaż trochę trzęsie tutaj tym wiaduktem.
To jest ten, co
On taki jest, że się lubi bujać ten wiadukt, bo tak czuć po nogach, że on tak się pięknie buja. Dobrze, więc to jest Bielsko-Biała. Fajny, słoneczny dzień. To jest wylot na Czechowice-Dziedzice. Tak wygląda stacja Bielsko-Biała. I zauważyłem, że cała stacja Czechowice-Dziedzice jest rozkopana. Cała stacja. Dużo, dużo, dużo przed peronami. Potem perony i dużo, dużo za peronami, więc widać jest gruntowny remont całej stacji kolejowej Czechowice-Dziedzice, więc chwała i pełen szacun dla ekipy, która to robi, ponieważ jest to wyzwanie. Ale to dobrze. Ten widać jest kibel, stary dobry kibel do Krakowa. Czeka, ale króciutki taki. Raz, dwa, trzy. Ile on ma tylko? Tak. I jedna jednostka po prostu. Tylko trzy wagoniki. No dobrze, więc tak wygląda właśnie okolica dworca kolejowego Bielsko-Biała.